Such as it is, this is my house.
Ups. Witam was w kolejnym odcinku zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein.
Such as it is, this is my house. If you go down these stairs, there's a back entrance to the cafe.
Ech, kolejna misja o nazwie Village, czyli wioska. Tak właśnie. Teraz poczekajmy, aż Kessla otworzy nam bibliotekę, bo musimy trochę poczytać.
I regret that I cannot accompany you any further in my condition. You must hurry. Helga's team has an excavation site at the graveyard at the end of town.
No dawaj, dawaj.
The entrance to the crypt is there.
Mogę ci skoczyć na głowę?
Good luck.
O, mogę, ale skacze dziwnie. Jeszcze raz. <laughs> Co to było? Mhm. Daj, daj. Nie mam czasu. Tutaj będzie dwóch. Nie, trzech. Okej. Granaty mam. Tutaj nic nie ma. O, teraz będzie rzeź. Spam, spam. Dobra. Teraz tutaj będzie jeden. Spróbuję go po cichu zabić. No nie da się.
Marching, marching, always marching.
Nie, nie. Okej. Wypierdalaj. Dawaj.
Wait, don't shoot!
Karl.
Come inside.
Dobra, Karl. Idź, idź. Zjem sobie mięsko.
I have something for you.
I teraz poczekam, aż mi tu on otworzy, bo miałem nieraz takie wydarzenie, że otworzył i zamknął drzwi od razu.
Our British friends thought you might be able to use this. A silenced Sten submachine gun.
Dziękuję. Amo, amo, wszystko jest.
You must go now.
Zapiszę.
If the guards find you here with me, we'll both be shot.
I możemy iść. Yy, tu, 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 tu. Tu będzie laseczka.
Please don't hurt me. I know nothing.
Spoko. I kufel. A, najlepszy kufel. Tu jest ten. O Jezu. Chyba mnie zobaczył. Jestem lepszy. I tyle. Jeszcze nie chcę tutaj iść. Bo jeszcze chcę sekret. Sekret jest. A ten co? Ten gdzie wylazł? Nie miał tam iść. Witam, witam. Tu jest sekret. Tak? Tak czy nie? Nie? Hmm. O Jezu. Dobra, trzy H P. Idziemy teraz tutaj. Tu już jest prawie koniec. O Jezu, a mnie przestraszył. Tutaj jeszcze będzie ammo. Dziękuję, dziękuję. Wow! Czekałem na ten tłumiczek.
That was bad business back there.
Tu będzie jeden.
Yeah, I agree. Terrible.
It was for our own men, our own men we sealed in with those.
Okej. Tutaj chyba coś było. Nie pamiętam. Hmm. Nic nie było. No dobra. Yy, teraz wiem, że tam trzeba iść, ale pójdę tu. Dobra, tu nic nie ma. Czyli tu już koniec. Bum. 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 I bum. Dobra. Jeszcze wezmę sobie dynamit. I pewnie żadnego sekretu. No właśnie. No cóż. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.